Zamiar budowy naszego przedszkola zrodził się już w 1964 roku. Jak wynika z relacji pracujących wówczas pracowników oraz przedszkolnej kroniki, Pruszków w latach 70. zaczął bardzo się rozwijać. Dzięki prężnie działającej Pruszkowskiej Spółdzielni Mieszkaniowej powstają nowe bloki i całe osiedla. Towarzyszy temu najwyższy w latach powojennych wyż demograficzny. Istniejące w mieście przedszkola nie były w stanie zaspokoić potrzeb dzieci. Władzom miasta z pomocą przyszła Pruszkowska Spółdzielnia Mieszkaniowa. Z inicjatywy PSM, na czele której stał prezes Stanisław Kulik, zostaje zbudowane i oddane do użytku najnowocześniejsze w Pruszkowie czterooddziałowe przedszkole spółdzielcze nr 1, w którym znalazło opiekę około 140 dzieci. Plan budowy zrealizowało ówczesne przedsiębiorstwo Żelbet w Pruszkowie. Budowę ukończono w lutym 1970 roku. Ponieważ placówka nie była jeszcze w pełni wyposażona, przez 8 tygodni około 100 dzieci przyjętych do przedszkola razem ze swoimi wychowawczyniami przebywało w klubie Spółdzielni Mieszkaniowej przy ulicy Niepodległości 12. W pełni wyposażony budynek wraz z placem zabaw oddano do użytku w listopadzie 1970 roku, do którego uczęszczały już wszystkie przyjęte dzieci. Pierwszym dyrektorem przedszkola była pani Helena Kamieńska, która z ogromnym zaangażowaniem urządzała przedszkole od przysłowiowej łyżki poprzez elegancką, rodzimą porcelitowską zastawę stołową, kolorową i inną w każdej sali pościel, zabawki, nowoczesne pomoce naukowe i bibliotekę. Starannie dobierała personel pedagogiczny. Nauczycielki samodzielnie bądź z pomocą koleżanek wykonywały pomoce dydaktyczne, których wówczas nie było gotowych na rynku. Bardzo ważny był także personel administracyjno-obsługowy, który z ogromnym oddaniem pracował na rzecz dzieci i ich rodziców. Panie kucharki same robiły makaron, co tydzień piekły drożdżowe ciasto, a na kanapkach królowała z trudem zdobyta szynka. PSM nie szczędziła środków na wyposażenie placówki. Nasze przedszkole, Przedszkole Spółdzielcze nr 1 było pierwszym w Polsce przedszkolem, które zostało zbudowane ze środków spółdzielni mieszkaniowej. Prezes Stanisław Kulik pokazywał je z dumą prezesom innych spółdzielni mieszkaniowych w Polsce, o czym pisano w prasie. Tak jak i dziś, starano się, aby dzieci aktywnie i przyjemnie spędzały czas w przedszkolu. Prowadzono zajęcia edukacyjne oraz muzyczne. Organizowano spacery, wycieczki krajoznawcze oraz spotkania ze Świętym Mikołajem. Żegnano dzieci odchodzące do szkoły. W 1983 roku, po przejściu pani Heleny Kamieńskiej na emeryturę, stanowisko dyrektora objęła pani magister Hanna Zając. Wówczas przedszkole zostało przekształcone z przedszkola spółdzielczego nr 1 na państwowe przedszkole nr 10. Tak jak w ubiegłych latach, dzieci były objęte troskliwą opieką pani dyrektor i całego personelu. Rada Rodziców aktywnie uczestniczyła w życiu przedszkola, organizując m.in. bale karnawałowe. Dzieci, dziękując za opiekę Pruszkowskiej Spółdzielni Mieszkaniowej nad przedszkolem, Często występowały z programem artystycznym dla pracowników, zwłaszcza z okazji Dnia Kobiet. Na wszystkie występy przez te lata dzieci przygotowywał pan Wojciech Kaleta, obecnie artysta, muzyk i wykładowca w Wyższej Szkole Muzycznej oraz kompozytor pracujący między innymi z grupą Tercet, czyli Kwartet, z panią Hanną Śleszyńską, panem Robertem Rozmusem i Piotrem Gąsowskim. Chociaż w tym okresie przedszkole funkcjonowało już jako miejskie przedszkole nr 10, prowadzone przez Urząd Miasta w Pruszkowie, to Pruszkowska Spółdzielnia Mieszkaniowa nadal sprawowała nad nim opiekę, zajmując się m.in. remontami. Jak wspomina pani Hanna Zając, ówczesny dyrektor placówki, w tym czasie zainstalowano nowoczesne domofony do każdej grupy wiekowej i wybudowano awaryjne schody zewnętrzne na pierwsze piętro zgodnie z zaleceniami Straży Pożarnej. Zmodernizowano także instalację ciepłowniczą. W tym czasie dzieci musiały uczęszczać wraz z nauczycielkami do końca roku szkolnego do okolicznych przedszkoli nr 3, 4, 9 i 12. Miłym wspomnieniem pani Hanny Zając była sarna, która pewnej zimy zamieszkała w naszym ogrodzie przez tydzień. Wszyscy wtedy mówili, że w najlepszym przedszkolu nawet sarna zamieszka. Koniec roku szkolnego 1990 był pożegnaniem pani dyrektor Hanny Zając, która odeszła do szkoły podstawowej nr 8 na stanowisko nauczyciela, obecnie wicedyrektora w szkole podstawowej nr 8. Panią dyrektor żegnała przewodnicząca Rady Rodziców pani Krystyna Kawczyńska, późniejsza pani dyrektor w szkole podstawowej nr 11. Nowy rok szkolny 1990-1991 powitano z nową panią dyrektor Elżbietą Zielińską, nauczycielem tejże placówki. Wszystkie działania całej kadry ukierunkowane były na wszechstronny rozwój dziecka, dobre samopoczucie oraz miłe i radosne spędzanie czasu w przedszkolu. Tradycyjnie organizowano uroczystości związane z obchodem świąt takich jak Dzień Babci i Dziadka, bale karnawałowe, spotkania świąteczne czy zapusty, a także spotkania ze Świętym Mikołajem. Ciekawie prowadzone zajęcia przez nauczycielki dawały możliwość rozwijania uzdolnień dzieci, swobody wyrażania siebie i otwartości na świat. Dzieci kończące przedszkole prezentowały swoje umiejętności zarówno wokalno-taneczne, jak i aktorskie dla najbliższych oraz społeczności pruszkowskiej. W 1995 roku odbyła się uroczystość z okazji 25-lecia przedszkola, na której obecni byli zaproszeni goście, między innymi pani Jadwiga Przygoda, wieloletni pracownik Wydziału Oświaty. Rok szkolny 2004-2005 był ostatnim rokiem, w którym pani Elżbieta Zielińska piastowała urząd dyrektora.
Po rezygnacji z funkcji dyrektora pani Elżbiety Zielińskiej w 2005 roku opieką objęła przedszkole obecna pani dyrektor Elżbieta Nowacka. Założeniem głównym było kontynuowanie zadań i tradycji poprzedniczki przy jednoczesnym zwiększeniu ciekawych ofert spędzania czasu zarówno przez dzieci, jak i ich rodziców. Zgodnie z całą kadrą realizowano postawione cele. Dużą wagę przywiązuje się do tradycji rodzinnych, poszanowania wartości moralnych i patriotycznych. Uroczystości przygotowywane są z wielkim zaangażowaniem nie tylko dla najbliższych, ale także dla szerszej publiczności społecznej. Przedszkole bierze czynny udział w projektach patriotycznych takich jak Mali Patrioci, Przedszkole Młodych Patriotów czy Moja Mała Ojczyzna. W naszym przedszkolu pielęgnowane są tradycje ludowe, jak na przykład zapusty na Mazowszu. Co roku grupa starszaków przedstawia jasełka dla zaproszonych gości, rodziców, władz miasta, seniorów z Ośrodka Aktywizacji AS oraz zaprzyjaźnionych przedszkoli. Tradycją są również kiermasze bożonarodzeniowe i wielkanocne. Organizacja tych przedsięwzięć odbywa się dzięki współpracy rodziców i pracowników przedszkola. Świąteczną atmosferę można poczuć także podczas warsztatów bożonarodzeniowych z udziałem rodziców, podczas których rodziny z zapałem wykonują piękne ozdoby świąteczne. W zimowy styczeń wpisane są szczególne dni. To oczywiście święto babci i dziadka. Dziadkowie to wielki skarb dla wnuków. Oni czynią ich dzieciństwo bardziej pełnym, udanym i szczęśliwym. Dlatego w podzięce za ich wielkie serce co roku w przedszkolu odbywają się uroczyste spotkania. Piknik rodzinny zapisał się na stałe w kalendarz imprez organizowanych przez Przedszkole Miejskie nr 10. Jest to okazja do radości, śmiechu i dobrej zabawy. Podczas pikniku pani dyrektor i grono pedagogiczne dziękuje rodzicom za współpracę. Od roku szkolnego 2014-2015 realizujemy w naszym przedszkolu innowację pedagogiczną pod tytułem Jestem bezpieczny na drodze, w przedszkolu, w domu, podczas wypoczynku, a także innowację Brzuszki Łakomczuszki, zdrowy styl życia, która została wdrożona w 2015 roku. Innowacje zostały wpisane do rejestru innowacji i eksperymentów pedagogicznych Mazowieckiego Kuratorium Oświaty. Organizowane są także kolorowe dni, podczas których kuchnia serwuje posiłki na bazie warzyw i owoców prezentowanych podczas zabaw.
W ramach realizacji innowacji pedagogicznej organizowane są warsztaty z rodzicami, a dodatkowo w każdy czwartek śniadania serwowane są w formie bufetu szwedzkiego. Dzieci mają okazję samodzielnie przygotować zdrowy posiłek. Rodzice chętnie prezentują przedszkolakom swoje zainteresowania i opowiadają o wykonywanych zawodach. Zaszczytem jest włączenie się rodziców naszych dzieci w edukację poprzez ich występy dla społeczności przedszkolnej. Wycieczki krajoznawcze są już stałym elementem naszego życia przedszkolnego. Dzieci zamieniały się m.in. w pszczelarzy czy odkrywały sekrety życia na polskiej wsi. W 2015 roku Przedszkole Miejskie nr 10 obchodziło 45-lecie swojego istnienia. W tej niezwykle barwnej i wzruszającej uroczystości wzięli udział zaproszeni goście, przedszkolaki oraz pracownicy przedszkola. W roku 2015 decyzją prezydenta miasta Pruszkowa pana Jana Starzyńskiego na mocy aktu notarialnego Przedszkole Miejskie nr 10 staje się własnością organu prowadzącego Gminy Miasta Pruszkowa. W roku szkolnym 2015-2016 dzięki staraniom pani naczelnik Wydziału Oświaty Zofii Wasioty, odpowiadając na ogromne zapotrzebowanie rodziców, zostaje przebudowane mieszkanie służbowe na piąty oddział przedszkolny. Dziękujemy bardzo obecnym władzom, panu prezydentowi Pawłowi Makuch, zastępcom prezydenta pani Beacie Czyżewskiej i panu Konradowi Sipiera, pani naczelnik Wydziału Edukacji Anecie Rosłoń-Nowak, pani inspektor Paulinie Chacińskiej za piękny prezent z okazji 50-lecia. Przedszkole Miejskie nr 10 otrzymuje nową szatę. Zostaje wykonana elewacja z zachowaniem historycznych już porcelitowskich talerzyków przy wejściu głównym. W ten sposób PM10 łączy tradycję z nowoczesnością, komponując się z architekturą otaczających go bloków. Przedszkole obchodzi okrągłą rocznicę swojej działalności. Jubileusz wyjątkowy również ze względu na panującą na świecie pandemię, która zmusiła nas wszystkich do zmiany planów i wprowadzenia nowych zasad w życiu każdego. Właśnie z tego względu nie możemy być tutaj obecni wszyscy razem, a nasz jubileusz został przeniesiony do świata wirtualnego. Pomimo braku oficjalnej uroczystości, chcemy ten czas przeżyć wspólnie z Państwem. Dzisiejsza uroczystość przypomina, że na przestrzeni tych 50 lat najważniejsze zawsze było dziecko i rodzic, duszą przedszkola nauczyciele i pracownicy obsługi, a naszą dumą absolwenci.